Cześć kochani, witam Was bardzo gorąco w moim kolejnym filmiku. E, dzisiaj przychodzę do Was z lekko spóźnionym filmem odnośnie e, sierpniowego Glossyboxa. E, przyszedł on do mnie już kilka dni temu, natomiast ja nie miałam po prostu czasu, żeby Wam tego pokazać, bo w tym tygodniu miałam po prostu tyle rzeczy do zrobienia. E, osiemnastki, wesela, jakieś imprezy, wyjścia, załatwianie różnych spraw. Naprawdę nie miałam kiedy tego zrobić, więc mam nadzieję, że wybaczycie mi te kilka dni poślizgu i nadal będzie Wam się przyjemnie oglądało. Być może e, część z Was jeszcze nie oglądała, co znajduje się w sierpniowym pudełku, e, albo po prostu chcecie posłuchać tego, e, co ja akurat tutaj sobie mówię, więc w każdym razie mam nadzieję, że będzie Wam się miło oglądało i że zostaniecie ze mną. E, tak jak mówię, przychodzę z tą recenzją, w ogóle jeszcze nigdy tak późno chyba nie, nie nagrywałam dla Was. Jest godzina... Jest godzina trzecia, dochodzi trzecia, nigdy nie nagrywałam <laughs> w ogóle filmiku tak późno i stąd również to sztuczne oświetlenie. Jak wiecie, ja nie, nie mam jeszcze jakiegoś super ekstra w ogóle sprzętu ani światła. Natomiast dorobię się spokojnie, spokojnie, jestem pewna, że kiedyś, kiedyś sobie to zakupię i będzie Wam się przyjemnie oglądało filmy, nawet przy sztucznym świetle. Ale już wracając do pudełka, tak jak widzicie, ja już tutaj mam swoje pudełko i już się nie mogę doczekać, ponieważ ja go otworzyłam, natomiast przejrzałam tak powierzchownie zawartość, ale tak się za bardzo nie wtajemniczałam w te, w te wszystkie, w te wszystkie rzeczy, więc powiedzmy, że otworzę je razem z Wami. Więc otwieramy nasze pudełko i zobaczymy, co w sierpniowym pudełku jest. Pierwsze, co mnie od razu uderzyło w tym pudełku, to to, że ono pachnie. I od kilku, od kilku właśnie miesięcy dostawałyśmy takie pudełka, które nie miały żadnego zapachu. Natomiast to znowu pachnie czymś takim intensywnym. Nie mam pojęcia czym, ale też jest to takie zapachowe pudełko. Nie wiem, od czego to zależy, natomiast tak jest. Ok, także już otworzyłam. Mamy tutaj oczywiście liścik, karteczkę z produktami, zaraz Wam pokażę. Z tego, co tutaj wyczytałam, to Glossybox przygotował trzy warianty pudełka na sierpień. Zobaczymy, co ja tutaj mam, ale już nie będę Wam tego wszystkiego czytać, po prostu, po prostu na pewno już się zorientowaliście, jakie są te pudełka, a ja Wam pokażę to, jakie jest moje. Pocałunek słońca, lato, lato wszędzie, słowa najpopularniejszej piosenki idealnie oddają panującą na zewnątrz aurę. Um, no, czyli takie po prostu typowo wakacyjne pudełko. No, niestety u mnie już wakacje się kończą i prawdopodobnie u Was też, bo już jest dosłownie dwa tygodnie do końca wakacji i do rozpoczęcia roku szkolnego, więc no, na żadnych wakacjach już nie przetestuję tych produktów na pewno, yy, natomiast na pewno yy, przetestuję je sobie w domowym zaciszu i nic się złego nie stanie, jeżeli nie będę akurat ich używać po kąpielach słonecznych. Dobra, i teraz zaczynamy już um, opowiadać, co tutaj się w tym pudełku O, znajduję. Ok, także zaczynamy. Wyciągam pierwszy produkt i jest to maskara z Avonu. Jest to Mega Effects Mascara i zaraz Wam poczytam troszeczkę o niej, ale taka śmieszna historia. Powiem Wam szczerze, że ja w ogóle wypadłam z obiegu, jeżeli chodzi o Avon, bo bardzo długo już stamtąd nic nie zamawiam i jakoś nigdy nie interesowałam się ich ofertą. I powiem Wam szczerze, że w ogóle ta maskara to jest dla mnie jakieś w ogóle zaskoczenie. Jak dostałam to pudełko, to dosłownie dzień później dopiero zobaczyłam w telewizji tą reklamę, nigdy wcześniej o tym nie słyszałam i to było dla mnie takie duże zaskoczenie. Teraz te reklamy są dosłownie wszędzie. Jeżeli macie jakieś zdanie już wyrobione na temat tej maskary, to napiszcie mi chętnie na dole, napiszcie mi na dole, chętnie sobie poczytam, ponieważ ja jeszcze jej nie używałam. A jeżeli ktoś jeszcze nie zna tego produktu, to jest to maskara o takiej bardzo śmiesznej y, szczoteczce. E, no, wygląda właśnie tak. E, jak dla mnie to jest po prostu zupełna nowość i zastanawiam się, jak to wszystko będzie ze sobą działać. E, naprawdę e, jestem bardzo ciekawa. I teraz trochę sobie poczytamy. Czekajcie, bo ja tutaj nie chcę sobie robić za bardzo tutaj tych e, cieni na twarzy. Nie wiem, jak ja tego uniknę. Dobra, w każdym razie Avon Tusz do rzęs Mega Effects, nowa rewolucyjna maskara z, ze zginającą się w różnych kierunkach rączką szczoteczki. Zapewnia komfortową aplikację, dokładnie pokrywa rzęsy, daje im głęboką czerń i niezwykłą objętość. I jest to pełny produkt, za którego płacimy trzydzieści złotych, także no nie wiem, ocencie same, czy jest warto. Ja jeszcze nie wiem, więc się nie wypowiem. Na pewno niedługo przetestuję. Kolejnym, kolejnym produktem, czekajcie chwilę, będzie taki maluszek, którego tutaj wyciągnęłam. I jest to, zaraz Wam powiem, wygląda to tak. Ja już wąchałam ten kosmetyk i po prostu pachnie obłędnie. Ten zapach to jest chyba najlepszy zapach po prostu ever. Znowu sobie nos umiziałam. Ale jest po prostu przepiękny i z czymś mi się kojarzy, natomiast z takim zapachem jakimś, mm, z, może nie z dzieciństwa, ale wiem, że znam ten zapach, tylko nie mogę sobie przypomnieć z czego, ale jest to przepiękny zapach, taki słodki, taki, nie wiem, przepiękny jest i zaraz Wam powiem, co to takiego. Um, John Masters Organics, balsam do ciała czerwona pomarańcza i wanilia. Delikatny balsam powstał z połączenia octu mlecznego, aloesu i olejków eterycznych z czerwonej pomarańczy i wanilii. Łagodzi podrażnienia, regeneruje i wygładza skórę. I za dwieście trzydzieści sześć mililitrów um, płacimy osiemdziesiąt siedem złotych, natomiast w tej próbce mamy trzydzieści mililitrów. Um, no zobaczymy. Jest to dosyć drogi produkt, tak mi się przynajmniej wydaje. Natomiast może jest warto, może jest akurat taki jakiś fajny zapach, ma z pewnością fenomenalny e, i już jestem w nim zakochana, ale mm, nie wiem, czy kupiłabym balsam za, za prawie dziewięćdziesiąt złotych.
Em, dalej wyciągamy dwie rzeczy, z których jestem bardzo zadowolona. I są to, yy, i są to, jest to szampon i odżywka z firmy Aussie. E, I powiem Wam, że ja nie spotkałam się jeszcze z tą firmą nigdy. Dopiero niedawno właśnie o niej usłyszałam i zaczęłam się nią interesować, natomiast jakoś nie na tyle, żeby zacząć szukać jej w sklepach i żeby ją sobie kupić. I dlatego bardzo się cieszę, że właśnie te produkty do mnie mm, dotarły. I zaraz Wam powiem, co to jest. E, czekajcie, bo nie mogę sobie poradzić z tymi cieniami. No po prostu żal. E, dobra, zaczniemy może od szamponu. E, Formuła szamponu zawiera australijski olejek z orzechów makadamia, intensywnie nawilża, wygładza włosy, które stają się miękkie i lśniące i łatwe w układaniu. I tak jak tutaj jest napisane, jest to nowość w Polsce, także może dlatego jeszcze nie znam tego produktu. Może nie jestem taka zacofana, tylko po prostu jest to nowość, nie wiem. W każdym razie za trzysta mililitrów płacimy dwadzieścia siedem, e, prawie dwadzieścia osiem złotych. I tutaj w tej próbce mamy siedemdziesiąt pięć mililitrów, czyli tak myślę, że na, no, na jakiś tam czas używania, powiedzmy, że tam, nie wiem, no dwa, trzy tygodnie może, nie wiem, nam starczy, może na dwa tygodnie. No nie wiem, w każdym razie jest to dosyć, myślę, że taki sp-, taka spora próbka, więc fajnie jest, fajn, fajne jest to, że jest taka duża. O, chciałam tak powiedzieć. Jestem bardzo ciekawa, o kurczę, czekajcie. Jestem bardzo ciekawa tego produktu i na pewno z chęcią go przetestuję. I tak jak mówię, dostaliśmy tutaj też odżywkę i odżywki na pewno będę używać, e, bardzo długo, bo jest jej tutaj, e, również siedemdziesiąt pięć mililitrów, ale ja takich odżywek, e, nakładam raczej tak dosyć mało i są raczej wydajne takie odżywki moim zdaniem. I teraz tak, e, Aussie i to jest jakaś trzyminutowy, e, odżywka, trzyminutowy cud. E, jest to również nowość, odżywka zawierająca, e, jakiś tam mm, australijski olejek miętowy. E, pomaga wygładzić szorstką powierzchnię włosa i przywraca gładkość, ułatwia rozczesywanie oraz dodaje blasku włosom. I za dwieście pięćdziesiąt, <clears throat> przepraszam, mililitrów płacimy trzydzieści złotych. Ehm, tak, właśnie tak. Zaraz zobaczymy w ogóle, jak to pachnie, bo jeszcze tego nie wąchałam. Nie wiem, jak to pachnie, tak? To mi się kojarzy trochę z zapachem gumy do żucia, tylko nie takiej mm, gumy do żucia takiej balonowej niebieskiej, tylko takiej, nie wiem czy kojarzycie, ale przynajmniej za moich czasów były takie gumy z naklejkami, z takimi obrazkami. One były takie płaskie i takie jasne, takie w takim jakimś kremowym kolorze czy coś takiego. I ta odżywka nie właśnie tak pachnie, wiecie? Dobra, nie wiem. Pewnie nie wiecie, o co mi chodzi, albo niewielka część z Was wie, o co mi chodzi, no ale to jest właśnie taki zapach. E, dobra, przechodzimy dalej. E, I to już jest przedostatni produkt. E, bardzo ładne opakowanie. Zresztą zobaczcie, taki śliczny kolor, taki lawendowy kolor połączony z żółtym, bardzo ładne połączenie. W ogóle fajna buteleczka, fajnie, że ma atomizer. I zaraz Wam powiem, co to jest. Ehm, Mgiełka do twarzy z łagodzącym ekstraktem z lawendy i odświeżającym ekstraktem z mięty pieprzowej. Pomaga odświeżyć i nawilżyć skórę. Za sto mililitrów płacimy trzydzieści pięć złotych, a tutaj tych mililitrów mamy, aha, sto mililitrów, czekajcie, co to jest? Aha, bo to jest pełny produkt, tak, czyli to jest pełny produkt i powiem Wam, że to również już wąchałam i zapach jak dla mnie jest koszmarny. Nienawidzę tego zapachu, naprawdę nienawidzę. Z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że chyba tego w życiu nie użyję. E, taki, taki właśnie zapach, takiej lawendy e, jest dla mnie zbyt drażniący i chyba nie wytrzymałabym go, jeżeli miałabym mieć go na twarzy. Nie wytrzymałabym tego, jeżeli miałabym mieć to na twarzy. Kojarzy mi się to z jakimiś sprayami do stóp, a nie wyobrażam sobie tego, żeby moja twarz pachniała jak stopy, to mogło być dziwne. Natomiast yy, nie wiem, być może ta, yy, ten spray jest fajny, yy, na, ale nie wiem, ten zapach mnie jakoś odpycha. Na pewno przetestuję, na pewno użyję kilka razy, natomiast prawdopodobnie oddam mamie, bo no nie, po prostu jakoś nie mogę się przekonać do tego całego, do tej całej lawendy, pieprzu. Nie wiem, kojarzy mi się to z jakimiś sprayami do stóp i nie, niekoniecznie chciałabym psikać, e, pryskać sobie tym twarz, e, ale to oczywiście już zależy od jakichś upodobań. Jeżeli ktoś lubi zapach lawendy, to oczywiście polecam, bo być może jest to fajny produkt, co on tutaj ma robić. Odwil-, o, odwilża <laughs> chciałam powiedzieć, e, nawilża i mm, odżywia twarz. No nie wiem, zobaczymy. E, na pewno raz czy dwa przetestuję, a jeżeli mi się nie spodoba, to oddam mamie. E, I to by było na tyle, jeżeli chodzi o takie produkty kosmetyczne. E, tutaj jeszcze Glossybox dołączył em, pędzelek jako prezent, em, prezent od Glossyboxa, czyli to jest pędzelek do bronzera i różu. Dzięki pędzelkowi marki Glossybox doskonale podkreślisz letnią opaleniznę bronzerem lub różem. I to jest no, pełny produkt, wiadomo, e, około trzydzieści złotych. I powiem Wam, że ten pędzelek, no niestety nie podbił mojego serca ani trochę, e, bo jest ładny, to wiadomo, taki zwykły, czarny, wygląda na taki dosyć profesjonalnie wykonany, natomiast e, wygląda tak i wydaje mi się, że to by było na tyle. E, jeżeli chodzi o włosie, to nie jest jakoś tam szczególnie szorstki, ani nic z nim nie jest, natomiast wydaje mi się, że yy, nie wiem, ja takim pędzelkiem yy, sobie raczej różu czy bronzera jakoś nie wyobrażam nałożyć i chyba bym sobie więcej szkody narobiła niż yy, dobrego. Także pędzelek też mi się za bardzo nie podoba. Yy, I podsumowywując, jeżeli chodzi o właśnie pudełko, które już jest puste, yy, sierpniowe, yy, bardzo mi się podoba to pudełko, jestem bardzo zadowolona z niego. Podoba mi się ten balsam, podoba mi się odżywka, podoba mi się szampon, bo są to rzeczy, których jeszcze nie znałam dotąd. Maskary też jestem ciekawa, no ta, ten spray do, do twarzy no nie do końca mi się podoba, ale to już wiecie dlaczego. Więc to by było na tyle. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania odnośnie tego pudełka, to oczywiście możecie zadać mi je na dole. Jeżeli już macie jakieś przemyślenia na temat tych produktów, to oczywiście również możecie mi o nich napisać.
Natomiast jeżeli macie jakieś wątpliwości co do Glossyboxa, czy jeszcze o tym nie słyszałyście, czy nie wiecie jak zamówić, to oczywiście link do Glossyboxa podam Wam na dole w opisie, także zapraszam również tam. A jeszcze chciałam Wam wspomnieć na koniec o bardzo miłym prezencie, który udało mi się otrzymać. Jest to książka Lekcje Madame Chic, opowieść o tym, jak z szarej myszki stałam się ikoną stylu. I jest to książka polecana przez Małgorzatę Kożuchowską. Jeżeli jesteście zainteresowani tą książką, to radzę sobie właśnie poczytać troszeczkę o niej, bo jest naprawdę, naprawdę bardzo fajna, tak przynajmniej mi się wydaje. Jeszcze jej nie czytałam, natomiast już widzę, że mi się podoba, bo jest tutaj dużo różnych fajnych rzeczy i jest bardzo ciekawie przedstawiona. Są rysunki, są jakieś takie wypunktowane informacje, trochę jak poradnik bym powiedziała, natomiast nie wiem. Jest to książka, którą dostałam, tak jak mówię, w prezencie od Glossyboxa za mój bodajże lipcowy filmik w nagrodę, ponieważ właśnie tak bardzo mi się spodobał mój filmik, że postanowili mnie nagrodzić. I właśnie taką książkę dostałam ja i jedna z blogerek za swój wpis o, wpis o Glossyboxie. Także z tego miejsca chciałabym bardzo serdecznie podziękować za tą książkę, za możliwość tego, żebym mogła sobie ją przeczytać. Jestem naprawdę bardzo wdzięczna i oczywiście jestem dumna z tego, że tak bardzo spodobało Wam się mój filmik i cóż, no po prostu cieszę się, że mogę sobie tą książkę przeczytać i bardzo cieszę się, że coś w końcu wygrałam, bo raczej nigdy chyba nic nie wygrałam i to jest chyba pierwsza rzecz, którą udało mi się zdobyć, robiąc coś tak po prostu. Także tym akcentem właśnie książkowym kończę już ten dzisiejszy filmik o Glossyboxie. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Ja polecam Wam tą książkę. Jeżeli macie jakieś pytania, to tak jak mówię, proszę na dół i do zobaczenia. Cześć!